Jarek zadał świetne pytanie. Płyty prawe, płyty lewe. Czym one się różnią, jak je rozpoznać? Będzie dawka wiedzy, także zostańcie, już pokazuję, już omawiam, jak to rozpoznać. Pierwsza charakterystyczna rzecz, płyta prawa, czyli po prawej stronie od ewentualnego podcięcia zakładka bez pianki, płyta lewa, po lewej stronie właśnie ta taka zakładka bez pianki. A tak najprościej zapamiętać, że determinuje nas kierunek montażu, czyli płyty prawe układamy od prawej strony, czyli to jest nasza prawa strona. Kolejną płytą, którą będziemy dokładać, będzie po jej lewej stronie kolejna płyta. Widzicie, tak się oto ten zamek nam zamknie. I kolejną płytę dołożymy z tej strony, czyli jeżeli płytę układamy od prawej strony, patrząc od frontu do lewej, czyli po prawej stronie mamy tą zakładkę bez pianki, to jest płyta prawa. Jeżeli patrząc na płytę od czoła, czyli tam, gdzie montujesz rynnę, u niektórych producentów masz charakterystyczne tak zwane wysunięcie albo podcięcie właśnie na rynnę, gdzie górna okładzina, jak pokazuję, wystaje. I tą pustą zakładkę bez pianki mamy po lewej stronie, czyli kierunek montażu jest od mojej lewej ręki, patrząc na rynnę w kierunku prawej. To jest płyta lewa. I teraz, jakie to ma znaczenie? Jeżeli masz dach dwuspadowy, taki jak ja mam, i chcesz, żeby fale tobie fajnie się schodziły, czyli żeby one stykały się tymi górnymi punktami, to na jedną stronę zamawiasz lewe, na drugą zamawiasz prawe. Lub kiedy na przykład determinuje cię, bo masz ścianę z jednej strony murowaną i chcesz koniecznie dojść określonym krańcem płyty do tej ściany, to wtedy też zastanawiasz się, czy prawe, czy lewe. Ale także, jeżeli masz determinowany kierunek montażu, a rynna będzie montowana i chcesz wykorzystać właśnie podcięcie, bo to jest fajna rzecz. Robi to taki okapnik, który wchodzi nam prosto do rynny i jedną obróbkę musisz zamawiać mniej, to wtedy też ma znaczenie, czy wybierzesz płyty prawe czy lewe. Dlatego warto się nad tym zastanowić na etapie już zamawiania płyty, ewentualnie zapytać profesjonalnego handlowca, doradcy. On Ci powie, czym te płyty się różnią. Mam nadzieję, że pomogłem, że wytłumaczyłem. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące płyt warstwowych, blach trapezowych, płyt PIR na izolację lub też naszej osławionej gumy w płynie, wbijajcie do mnie na kanał, pytajcie, polubcie, przekażcie i cóż, życzę Wam miłego dnia. Mam nadzieję, że pomogłem. Lubię takie pytania merytoryczne. Grzesiek Engelbrecht, cześć.